Dzień dobry, dzień dobry, Aleksander się kłania. Cześć. No dzisiaj miałem fajne plany, bo już jestem w trasie od wczesnego ranka. Ale niestety te plany się pozmieniały. No mam ustawione plany miałem praktycznie na 3 dni, zrobią się 2. Szkoda. Co było, dlaczego się zmieniło, to jeszcze dzisiaj usłyszycie na pewno, ponieważ ja i tak pojadę tam, gdzie mam pojechać, zobaczymy. Powiadomię Was w każdym razie. Tak. O czym chciałem przy okazji powiedzieć, bo nie zrobiłem materiału, jakoś tak nie miałem głowy, nie było czasu, są, przepraszam, ale ważniejsze rzeczy. Tak, nie zrobiłem materiału odnośnie mojej wizyty u kolegi, właśnie u żołnierza w szpitalu, bo jak wiecie, się tam co teraz całkiem niedawno właśnie u niego byłem. No i cóż, no o jakiego żołnierza chodzi, to tylko przypomnę, tak z pamięci, obwodowe, częściowe obwodowe porażenie twarzy, czyli żołnierz po wiadomo przyjęciu czego, już po kilku godzinach właśnie doznał porażenia twarzy, zgłosił to oczywiście, napisał meldunek, ten meldunek dotarł w jedno, w drugie miejsce i tak naprawdę z tego to wiem to tyle. <laughs> Szok. Ogólnie rzecz biorąc, został pozostawiony sam sobie. No cóż, no wydanie ponad 20 tysięcy złotych na swoje zdrowie, wiadomo. No tak, no ale chciałem właśnie się dowiedzieć, co tam w tym szpitalu, jak to wygląda. No i teraz wam powiem, co się na ten temat dowiedziałem. A więc najważniejsze trzeba zacząć, że od tego, że moim zdaniem żołnierz wygląda, czuje się lepiej, o czym sam mówi, ale też i wygląda lepiej, moim zdaniem. Ale kto nie wygląda lepiej? Z szerokim uśmiechem na twarzy, prawda? Jak tu się nie uśmiechać, jak trafia się do szpitala, gdzie są kompetentni ludzie, interesują się człowiekiem, mają wiedzę, posiadają wiedzę i chcą przede wszystkim pomóc. Co jest najważniejsze, to jest bardzo ważne. Nie wystarczy trafić do szpitala, trzeba, <laughs> uwierzcie mi, wiem coś o tym, trzeba naprawdę trafić na odpowiednich ludzi. Mi się tutaj zdaje po krótkiej, że tak powiem, koleżeńskiej pogawędce, mi się zdaje, że akurat jeśli chodzi o naszego kolegę mundurowego, trafił naprawdę w dobre miejsce do ludzi, którzy bardzo poważnie podchodzą do swoich obowiązków i przede wszystkim, jak wspomniałem, wiedzą, co robi. A że wiedzą, co robi, no cóż, słuchajcie, taki dzień zaczyna się od tego, że nasz kolega mundurowy zaczyna rehabilitację o godzinie 9:15 A chyba o 14 wchodzi na ostatni zabieg, 14:30 chyba to wszystko się kończy. Więc jak widzicie, cały dzień jest zajęty. Ja pamiętałem, jak się to nazywa, jakieś naświetlania, coś tam, coś tam, nie chciałbym tu teraz zmieniać nazw, no nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale powiem wam, fajnie widzieć pozytywne nastawienie, fajnie widzieć uśmiech, kurczę, fajnie to widzieć, że ktoś to widzi, swoje podejście, swoją przyszłość w takich kolorowych barwach, a nie zostałem sam, prawda? Tutaj ten wątek zostałem sam troszeczkę poruszę, bo z tego co wiem, a przy okazji serdecznie za to podziękuję, wiem, że wielu ludzi w tej jednostce wojskowej, kurczę, zapomniałem tam akurat porozmawiać z kolegą, ale z tego co się zorientowałem, to było wsparcie. Było wsparcie, kibicowali, trzymali kciuki, wyciągali żołnierze wnioski, widzieli, co się stało z jednym z kolegów. No cóż, no taki plus, no ale przez łzy, ale to wsparcie było. Trzymanie kciuków. Słuchajcie, ja wam za to dziękuję. A dlaczego? A no dlatego, że w niektórych jednostkach wojskowych jest tak, albo było tak, bo zresztą dalej jest, bo te wypadki niestety, koledzy, słuchajcie, zróbcie sobie badania, inne takie rzeczy, bo możecie mieć, naprawdę zróbcie dokładne badania, bo wielu was skarży się na zdrówko, no i niestety jak ktoś coś u was kuleje teraz po czasie, po roku przyjęcia, po 2 latach po przyjęciu, to no nie, to przecież z tym nie związane. Pewnie, że może być, że to z tym wszystkim nie jest związane, ale tego jest tak dużo, że rodzą się pytania, a patrząc na materiały moje czy innych odnośnie właśnie tego, co się dzieje we Francji, w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych mówiłem, co dowódcy, co żołnierze robią, podają swoich dowódców za zmuszenie ich w udziału w eksperymencie i tak dalej, i tak dalej. To coś jest na rzeczy. Nie będę o tym wszystkim mówił, ale dbajcie o swoje zdrówko, naprawdę. Dbajcie o swoje zdrówko, nie lekceważcie, że tak powiem, tych wszystkich symptomów, które wam się zdarzają. No ale dobrze, ale za co? Właśnie chciałem podziękować wam za to wsparcie, bo w niektórych jednostkach się o tym nie mówi. Zabronione jest mówienie o tym. Ja jeden z dowódcą, jeden z drugim, na przykład przełożonym, mówię dowódcą, no bo dowódcą kogoś, no to no nie gadajcie głupot, albo zabrania się komentować. Wiecie jak jest, nie? Przecież wszyscy się z tym spotykamy. O takich rzeczach się nie mówi. Absolutnie. Także wielkie ukłony, słuchajcie, że trzymaliście, wielu z was trzymało kciuki za kolegę. Naprawdę wam serdecznie za to dziękuję. To jest ważne, ważne dla kogoś. No ale cóż, jest też druga strona medalu, no bo wrócę tutaj do materiału Wrócę tutaj do materiału akurat, który przedstawiał pan porucznik Piotr Powałka na swoim kanale. Właśnie i tam przewinięty wątek. Zresztą ja też u siebie poruszyłem ten wątek, że żołnierz oczywiście pisał o zapomogę, pieniądze wydane na rehabilitację się kończyły. Żołnierz pisał o zapomogę, a tutaj dowódca jednostki <laughs> jak to brzmiało? Słuchajcie, bo to widziałem akurat, tak się składa, że żołnierz był na misji stabilizacyjnej i coś tam jeszcze robił, dlatego dobrostan jego rodziny jest zabezpieczony. No, ja już chciałem wysłać pismo do dowódcy jednostki wojskowej, ale niestety niektóre zdarzenia w ostatnich dniach, o których zresztą wiecie, zaburzyły mocno, że tak powiem, wytwarzanie niektórych dokumentów przeze mnie i pytanie się o wasze sprawy. No niestety, ale ja mam nadzieję, że no, spiętrzyło się wszystko, stąd to obsuwy, nie mam czasu na te filmy i tak dalej, i tak dalej, ale obiecuję wam, że do tego wrócę i ja chciałbym jeszcze właśnie uzyskać pytanie od dowódcy jednostki wojskowej, jak on określił dobrostan kogoś rodziny, co? Mieszkał z nimi, na konto wszedł, zapytał się. Ludzie sobie nie zdajecie sprawy, co zrobiliście nieraz ludziom i jakie oni ponieśli koszta, żeby doprowadzić swoje zdrówko do porządku. To jest temat, którego nie chcę dalej poruszać, bo to aż boli, powiem wam szczerze. W każdym razie żołnierz czuje się dobrze, wy się interesujecie. Przekazałem też od wielu z was pozdrowienia, bardzo fajnie. Mogę wam powiedzieć same plusy. I teraz ważna rzecz. W takich sytuacjach naprawdę możecie się spotkać jeszcze, że ktoś nagle, nie mówię, że nagle fik, tylko nagle utraci zdrowie. Wspomagajcie takich ludzi. Naprawdę, nie bójcie się mówić. Pomagajcie tym ludziom, dopytujcie się, próbujcie pomóc. Razem naprawdę można przenosić góry. Uwierzcie mi, wiem coś o tym. Ja mam też wsparcie różnych ludzi gdzieś tam za plecami, którzy kibicują, może nie robią tego otwarcie, tak jak ja, tak jak co niektórzy właśnie z moich kolegów, koleżanek ze stowarzyszenia, ale robią to po prostu. No ale są w służbie, nie mogą pomagać, że tak powiem, otwarcie, ale to jest ważne. Razem naprawdę, uwierzcie mi, możemy zrobić wszystko, a wsparcie jest bardzo, bardzo ważne.
No i tak szybciutko na koniec moje plany zostały zaburzone. Jedna bardzo fajna rzecz mi wypadła, ale to nic. Ja mam trasę zaplanowaną. Tam, gdzie chciałem, tam, gdzie obiecałem, trafię, że przyjadę, to przyjadę. Już zaraz będę się kontaktował z ludźmi, że przyspieszymy to wszystko o jeden dzień. <laughs> No tak. No i wiecie, z czego się najbardziej cieszę, że w końcu dotrzymam słowa jednemu człowiekowi. Jadę, no dosyć parę kilometrów ładnych, ale jadę do jednego człowieka, którego miałem odwiedzić, do misjonarza, który bardzo brzydko był potraktowany parę miesięcy przez działalność, że tak powiem, wojska, był bez pieniędzy. To udało się w dużym stopniu naprawić. Obiecałem, że przyjadę do końca roku. No, przyjadę teraz. O tej wizycie również Wam opowiem, przypomnę tą sytuację. Trzymajcie kciuki, życzę miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć.